Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu K K S Kalisz Podbeskidzie Bielsko-Biała. Z nami trener drużyny gości Krzysztof Brede. Panie trenerze, gratulujemy zwycięstwa i poprosimy o krótki komentarz do meczu.
Dobry wieczór. Przyjechaliśmy z konkretnym celem. Cieszę się z tego, że drużyna bardzo mocno pracowała od pierwszej do ostatniej minuty, żeby wygrać ten mecz. Gratulacje dla wszystkich, którzy są zaangażowani w przygotowanie zespołu do meczów i dla całej drużyny ogólnie, bo tutaj się bardzo trudno gra, tu są trudne mecze z K K S Kalisz, to jest dobry zespół. Dlatego bardzo doceniamy, że wygraliśmy mecz, że mieli, byliśmy tą jedną bramkę lepsi. Mogliśmy i powinniśmy więcej bramek zdobyć. Zdobyliśmy tylko jedną, wygrywamy i to najbardziej cenimy.
Czy ktoś chciałby zadać pytanie trenerowi?
Dziękuję bardzo.
Druga część konferencji prasowej z udziałem trenera Kaliskiego Klubu Sportowego Michała Gościniaka. Panie trenerze, poproszę o podsumowanie meczu.
Myślę, że przede wszystkim jesteśmy bardzo niezadowoleni i źli z tego, jak, jak ten mecz wyglądał, bo w pierwszej połowie ta pierwsza połowa wyda, wydawała się dosyć, dosyć wyrównana, natomiast my nie stworzyliśmy sobie dogodnych sytuacji. W atakowaniu dochodziliśmy gdzieś tam blisko pola karnego, ale brakowało nam konkretów. Natomiast stracona bramka i pewne działania w defensywie, no to pozostawia wiele do życzenia, jeśli chodzi o nasze działania, bo tutaj dopuściliśmy do, do kilku sytuacji i mieliśmy, mieliśmy duży problem przede wszystkim, żeby wypchnąć, żeby złapać moment, moment pressingowy i tego nam na pewno dzisiaj brakowało. Natomiast w drugiej połowie, w drugiej połowie nastawialiśmy się na to, że, że idziemy mocno, że chcemy powalczyć, a tak naprawdę dalej byliśmy zdominowani i sytuację miało Podbeskidzie, więc okej, można przegrać jeden zero, ale nie możemy sobie mówić, że dzisiaj zagraliśmy dobry mecz, bo to nie był dobry mecz i musimy bardzo szybko wyciągnąć wnioski. Szkoda, że nie udało się zapunktować po, po jakiejś tam małej serii, po dwóch zwycięstwach i remisie. Troszkę mamy chłodny prysznic, natomiast musimy teraz no, wyjechać na pod, Podhale z podniesioną głową. Musimy przepracować odpowiednio tydzień, wybrać jak najlepsze personalia względem tego meczu, co się, co się działo do dzisiaj i, i walczyć dalej. Na pewno wiele mamy do poprawy jeszcze cały czas. Końcówka, końcówka meczu, no staraliśmy się podnieść, podnieść i, i wyrównać, natomiast zabrakło nam dzisiaj konkretów. Uważam, że, że nie daliśmy się pomylić bramkarzowi.
I no niestety to nie był też mecz indywidualnie w naszym wykonaniu bardzo dobry, wiele strat niepotrzebnych i, i tak naprawdę nie złapaliśmy, nie złapaliśmy dobrego momentu. Bardzo dobrze była, Podbeskidzie było zorganizowane, mieliśmy, nawet jak oddali nam piłkę i, i spadali do obrony niskiej, to nie potrafiliśmy z tego stworzyć sobie dogodnej sytuacji, brakowało nam przyspieszenia i myślę, że tutaj, tutaj na pewno musimy, musimy popracować, ale dobrze wiemy, że stać nas na to, żeby, żeby grać lepiej, bo, bo te ostatnie mecze pokazały, że jesteśmy w stanie zdobywać punkty. Tyle.
Czy ktoś chciałby zadać pytanie trenerowi?
Ciężko coś zadać, szczerze powiedziawszy. No mam takie pytanie, może brakowało moim zdaniem dzisiaj, właściwie trudno kogokolwiek pochwalić, może poza Maciejem Krakowiakiem, bo on kilka sytuacji, w kilku sytuacjach zachował się bardzo dobrze. Czy pan trener ma jakieś takie, nie wiem, pierwsze przemyślenia, dlaczego to tak po takich, po niezłych ostatnich występach tak to dzisiaj wyglądało, że dzisiaj tak naprawdę ciężko kogokolwiek pochwalić, no Wieczorek tak naprawdę niesprawdzony, jeśli chodzi o dyspozycję bramkarską, a te błędy w obronie, no właściwie każde jakieś zbliżenie się Podbeskidzia pod naszą bramkę, tam nie było takiej pewności i nawet z takich sytuacji wydawało się błahych, rywale oddawali, oddawali strzał.
Tak, tak, zgodzę się. Tak. Nie chciałbym krytykować indywidualnie teraz na gorąco po meczu kogokolwiek, no bo to jest zadanie gdzieś tam na, na później dla nas na analizę pomeczową. Natomiast zgodzę się, że, że tak to wyglądało, że my dzisiaj nie byliśmy, nie byliśmy pewni. Ja uważam, że to wszystko się zaczyna gdzieś tam w pierwszej linii. Musimy to poprawić, żeby łapać więcej momentów do pressingu, do wypchnięcia. Jeżeli my nie będziemy intensywni z przodu, źle, źle to zorganizujemy, nie wyjdziemy tak jak było, było to wcześniej, to tutaj mamy, mamy problem. Na pewno no personalnie, personalnie jeszcze musimy wrócić do, do optymalnego składu, bo wiemy, że dzisiaj Bartek Putno wchodził z ławki e, po urazie, więc myślę, że te personalia mogą się zmienić, natomiast musimy wybrać te personalia w taki sposób, żeby te problemy zniwelować. Ja te problemy widzę i, i staramy się z każdego meczu te wnioski wyciągać. Wyciągnęliśmy już pewne wnioski gdzieś tam w ostatnim czasie, dało to punkty, natomiast teraz musimy, musimy cały czas ten zespół rozwijać, no bo tak to wygląda. Każdy mecz przynosi nowe wnioski i, i musimy dobierać optymalny skład, żeby, żeby punktować. No taka jest prawda.